Cześć, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie trochę o peelingu Ziaja. Jest to peeling płatki róży. Co ciekawe, tutaj mamy zastosowanie poprzez oczyszczanie mikrogranulkami. Jeszcze taka dodatkowa funkcjonalność, dodatkowa taka dobra informacja, że jest to produkt, który jest przystosowany, czy też którego przeznaczenie jest do każdego rodzaju skóry. A zatem niezależnie od tego, jaki rodzaj skóry masz, niezależnie od tego, jaki rodzaj skóry posiadasz, to tego typu produkt można sobie stosować. Myślę, że jest to dobra informacja dla każdej osoby, bo po prostu niezależnie od tego, jaki rodzaj skóry masz, to możesz sobie taki peeling, peeling wypróbować. Ja natomiast osobiście mam skórę wrażliwą, skórę suchą. No i powiem uczciwie, że taki peeling naprawdę fajnie się sprawdza w moim przypadku. Nie wiem, jak to jest w przypadku innych rodzajów skóry, natomiast w moim przypadku taki peeling się naprawdę fajnie sprawdza. No i tutaj, co ciekawe, mamy właśnie zastosowaną różaną recepturę, różne ekstrakty z płatków róży, masło różane, witaminy E, C, B trzy, B pięć, B sześć i tutaj macie po prostu to wszystko fajnie wymienione. No i to, co mi się właśnie podoba w tym konkretnym peelingu, że ten peeling tak działa nieco delikatnie, no i rzeczywiście złuszcza ten zrogowaciały naskórek, dzięki czemu po prostu mo- można powiedzieć, że, że działa tak jak powinien. Z tego względu oceniam ten produkt na dziewięć i pół na dziesięć. Myślę, że jest to jeden z takich lepszych peelingów do twarzy. Przy czym tutaj właśnie warto zwrócić uwagę, że mamy sześćdziesiąt mililitrów, nie jest to za duże opakowanie, natomiast z samego peelingu jestem jak najbardziej zadowolony. Jeżeli chodzi o cenę takiego sześćdziesięciomililitrowego opakowania, no to jest około dziewięć złotych przeważnie w sklepach. Natomiast to, co na pewno wa- warto powiedzieć, to że tutaj mamy dziewięćdziesiąt pięć procent składników pochodzenia naturalnego, a zatem bardzo fajnie to się prezentuje, jeżeli chodzi właśnie o ten aspekt. Jeżeli zależy Ci właśnie na tym, żeby w produkcie, z którego korzystasz, było sporo takich składników pochodzenia naturalnego, no to na pewno warto wybrać sobie taki produkt. Kolejny aspekt, tutaj macie sposób użycia. Wystarczy po prostu sobie taki peeling nalać na dłoń, no i oczywiście później na zwilżoną skórę taki, taki peeling sobie nanieść, no i wmasować skórę takimi kolistymi ruchami, po czym wystarczy sobie taką ciepłą wodą tą twarz po prostu gdzieś tam spłukać. No i ja, ja tak stosuję właśnie taki, taki peeling dwa razy w tygodniu, natomiast tutaj jest napisane, że od dwóch do trzech razy w tygodniu taki peeling można sobie stosować. No i bardzo ciekawa właśnie opcja, jeżeli chodzi o peelingi. A zatem ode mnie jak największa, jak, najle-, jak najbardziej rekomendacja. Jeżeli lubicie sobie tego typu peelingi stosować u siebie w łazience, jeżeli lubicie po prostu korzystać z tego typu produktów, no to myślę, że warto zastosować sobie taki peeling płatki róży Ziaja. On jest taki, ma kolor taki lekko różowy, tak, lekko taki czerwono-pomarańczowy, coś ten, coś ten deseń po prostu to wchodzi. Konsystencja oczywiście takie jak mają zwyczajne peelingi, tutaj oczywiście nie mam się do, do czego przyczepić, natomiast bardzo fajnie, tak jak wspomniałem, się z niego korzysta, dlatego jeżeli chcecie zakupić sobie taki produkt, a nie wiecie czy warto, no to myślę, że z mojej strony mogę powiedzieć, że warto. Oczywiście, tak jak wspomniałem, w przypadku skóry, w przypadku skóry dość suchej, w przypadku skóry delikatnej, u mnie taki produkt się sprawdził. A tymczasem to by było wszystko, jeżeli chodzi o peeling płatki róży Ziaja. Napiszcie mi w komentarzu, co wy sądzicie na temat tego konkretnego produktu. Dzięki wielkie za obejrzenie tego nagrania do samego końca. Zachęcam do subskrypcji, zachęcam do zostawienia polubienia pod filmem. No i mam nadzieję do zobaczenia w kolejnych odcinkach.